A ja dzisiaj jestem z moją bestii, tylko...
Cze...
Tylko ona nie gra.
Cześć.
No i ona będzie tu gadać, komentować.
Ona nie umie gadać, ja nagrywam. Polecam mój kanał. Chyba Ryś Serian Jayzia.
I ja nie...
Czekajcie, muszę sprawdzić. Yy.
Ola, ty w ogóle nic nie nagrywasz. Tylko coś tam sobie raz na tydzień nagrasz.
No bo nie mam co. D.
Przestań mówić D.
Nie, tak. Boże, gdzieś mnie typnęło. Tak serio. Yy, sobie sprawdzę, jaką ma nazwę. Ryś Serian Jayziara, dobra.
Normal.
Normal. Normal z ciebie, hi, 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 hi.
No i co mnie to obchodzi, a ty grać nie umiesz. Jako szeryf.
Ej.
<laughs>
Ej, spróbuję Roblox <laughs> zainstalować.
No to próbuj.
Ale wątpię, żeby mi się udało.
No bo jej się coś popsuło i jęczy mi tu.
Tak, bo to jest ta, to się nie mów, co to nawet, bo nie wiesz. To nie da się, bo trzeba mieć do tego kod.
No to usuń to. No ja nie mogę.
A ja nie znam.
Nie no, super po prostu.
Tu jest aplikacja.
Wiecie, co się stało?
Co? Zabili cię. Ty tam graj, nie patrz mi w telefon.
Nie interesuje mnie.
Roblox. Zainstaluj. No i popatrz.
No.
Uuu.
Ło.
No.
Nie wiem, co się stało.
Mam za dużo miejsca.
No to usuń coś.
Nic, ja mam tylko... Ja mam tylko YouTube'a. Żadnej więcej aplikacji nie do grania.
No, czekaj.
Bo ja tylko na YouTubie siedzę. Czasami na Robloxie, na M M dwa.
To usuń to albo.
Nie, bo się nie da. Bo to mam od razu już wbudowane. Eee, dobra, już będę patrzyła w twój telefon, nie swój.
Dobra.
Eight mi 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 dwa.
Boże, taka robuxiara, a patrzcie, jakie ma noże i pistolet.
Wow. Nie może sobie kupić za Robuxy trzy tysiące.
Nie wiem.
trzy tysiące.
Ej, pocz!
O, ja tak kiedyś tam wlazłam.
Wlazłam dzięki tej babie.
Ja tam kiedyś wlazłam.
Tepnęło wszystkich, a mnie oczywiście, że nie.
O.
Uuu. Szeryf! Ej, jak, ej, dobra, umówimy sobie, raz ty, raz ja gram. Tylko jak będziemy szery...
Nie.
jak ty będziesz szeryfem, jak ja będę szeryfem, to ci dam, ok?
Ja pierdolę. A.
A jak y, ty będziesz mordercą, to dasz mi. Bo jestem dobry w byciu mordercą.
No na stówę, jak w ciebie strzelą chyba. Dobra.
Ja jestem dobra w byciu normal, wiecie?
Nie, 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 nie. Strzeliłam. Nie, nie strzeliłam.
Ej, nagle się odlago- odlagowuje i masz zwycięstwo.
X.
Żyję.
No wiem.
Palcze mi się żyje.
No!
Dobra są. Boże.
Strzeliłam coś.
Strzeliłaś w górę, jakbyś nie wiedział. Boże, z jakimiś prosami gramy. Hello.
No.
Hej. A z ciebie Sigma normalnie.
No.
Dun, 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 dun.
Kocham tą muzyczkę.
Teraz ja. Właśnie.
No zobaczymy, kim jest, kim będę.
Okej. A jak normal, to możesz być, możemy być wszyscy. Mam rację?
Tak. Jak, jak będę normalny, to potem ty.
Żeby być normal. Nie żeby była mordercą.
Ola, ty zawsze, gdy jesteś mordercą i widzisz szeryfa, no to masz to w dupie, że on ciebie goni.
Tak?
I ty sobie po prostu idziesz, idziesz z nożem. On wiadomo zestrzeli, a ty potem się drzesz. Nie, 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 no jak mógł we mnie strzelić?
Próbuję go zabić.
No właśnie, jak próbujesz jego zabić, no to nie idziesz jak normalny jakiś człowiek, tylko
Nie wiem, jak ty grasz.
masz. Jak normalny człowiek, tylko skaczesz, żeby cię nie trafić, a ty chyba robisz normalnie.
No. Czekaj. Boże, jak ty grasz! Typowa ty grająco tak. Boże, tak się nie da.
Da się.
Nie tylko ekranem kon... Boże.
Jakby co, to teraz ja nie gram, tylko ona.
Widzicie, jakie mam skille obyłowe?
Normalnie.
O, pff. Ćwiczyłam z Julą, chyba tak z godzinę grałem. Ok, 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 ok.
Dawaj, skacz!
Poczekaj, bo się nie zmieszczałem w drzwiach. Kur... Popatrz, gdzie ja zlagowałam się. X D.
Dawaj mi ten telefon. Dobra, teraz ja jestem, ja gram.
Dobra.
Gdzie ten szeryf?
Ten, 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 ten.
A tu...
To muzyczka. Y, Dobra, mówiłem wam hashtaga, który musi być dzisiaj. Dzisiaj hashtag to jest Roblox. Nie, Roblox morderca.
Nie, Roblox przegrany.
Nie, Roblox morderca.
Nie, hashtag Roblox.
Dobra, hashtag Roblox. Uuu, albo hashtag zwycięstwo. Dobra, zwycięstwo.
Dobra, nie.
No to zwycięstwo.
Nie.
Wybierz serwer!
Co ty robisz? Czemu się drzesz?
Nie, nie wiem, bo ja tak gadam.
Dobra, wybieranie mapy.
Skanowanie!
Nie, skanowanie jest głupie. O, dziękuję, dziękuję, łaskawa Semon, pani.
Co ona zrobiła?
No wybrała moją mapę, no.
X D, ty tak zawsze nie mówisz. Ty w ogóle nie mówisz, o dziękuję, już wybrałeś moją mamę.
Nic mnie to obchodzi.
No i to. Boże, no bo leci jakiś Minecraft na, na telewizorze, ja tam widziałam ciebie jako Minecraft. X D normal z ciebie.
No i...
Ale powiedziałam X D, D.
No dobra, no i...
No i...
Nie przeklinaj.
Dobra, dlaczego ty przeklinałeś na swoim odcinku, na swoim shorcie, tak to będziemy mogli usunąć konto normalnie.
Nie wiem. Ale już usunęłam tego shortsa, więc się nie to...
Boże, jak ten Minecraft jest nudny.
Nie czepiaj. Wiem.
Weź to. Ło!
Strzelili we mnie, Boże, co za głupia.
Ale wiele pistolety. A ja bym chciała coś zrobić, ja bym chciała...
Pociąg?
A no to mój brat, ja popatrz, grupa Nina Jula.
No ty pisz.
Jula, Jula, pisz. O Boże.
Ej, a kto to jest ten pociąg?
Mój brat cioteczny, on kocha pociągi. Pamiętasz, jak tym pociągiem jechaliśmy?
A.
On ciąg o, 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 o pociągach. Boże. Trwa... Ła! O nie!
Dobra.
Kogo się zastanawiam?
Ej, kochani, kończę ten odcinek.
Nie!
Tak.
Dlaczego?
No.
Minutę. Cztery minuty. Dziewięć minut.
Dobra, i kończę ten odcinek. Bye.
Dlaczego takie krótkie robisz?
No bo jak robi dłuższe, no to mi nie, nie działa, żeby wysłać na YouTube'a w ogóle. Dobra, bye. No Jezu, wyłącz.